Dzień dobry, mecenas Dobra Porada, czyli Michał Królewski, radca prawny. W dzień dzisiejszym odpowiem na kolejne pytanie naszego klienta. Oto treść pytania. Jestem właścicielem niewielkiego mieszkania, które zamierzam sprzedać. Jakie obowiązki ciążyć będą na mnie po sprzedaży mieszkania? Kwestia ta może budzić wiele wątpliwości, dlatego warto ją sobie usystematyzować, zebrać najważniejsze informacje. Zacznijmy od tego, że przy sprzedaży mieszkania może oczywiście powstać obowiązek podatkowy w podatku dochodowym. W tym przypadku podatek płacimy od dochodu, czyli różnicy pomiędzy przychodem, w tym przypadku ceną uzyskaną ze sprzedaży mieszkania i kosztami uzyskania, czyli na przykład kosztami zakupu, kosztami związanymi z notariuszem, z transakcją zakupu właśnie w formie aktu notarialnego, kosztami różnego typu wpisów, na przykład w księdze wieczystej, kosztami dokumentów związanych z tąże transakcją. Czyli od kwoty przychodu odejmujemy wszystkie koszty związane z tąże transakcją sprzedaży, przede wszystkim cenę zakupu danej nieruchomości. Kwota, która pozostanie, jest dochodem. Zasadą jest, iż od tego dochodu płacimy dziewiętnastoprocentowy podatek. Niemniej w niektórych przypadkach, zwłaszcza w przypadkach sprzedaży mieszkania, możemy skorzystać z tak zwanej ulgi mieszkaniowej. Ulga ta zadziała wtedy, kiedy w ciągu trzech lat od sprzedaży kwotę uzyskaną przeznaczymy na nasze własne cele mieszkaniowe. Za takowe cele traktowane jest między innymi zakup innego mieszkania, zakup działki na budowę domu, rozpoczęcie chociaż kontynuacja budowy własnego domu, czy na przykład spłata kredytu zaciągniętego na potrzeby zakupu innego lokalu, który to wykorzystujemy w celach mieszkaniowych. Kluczem do skorzystania z tejże ulgi jest właśnie wykorzystanie tej kwoty na własne cele mieszkaniowe, czyli zakup kilku działek, kilku mieszkań, czy przeznaczenie tychże pieniędzy na inne cele niż mieszkaniowe, to uniemożliwia nam skorzystanie z tejże ulgi. Jak już powiedziałem, mamy tutaj trzy lata na wykorzystanie tej kwoty na cele mieszkaniowe. Niemniej deklarację podatkową w podatku dochodowym na druku P I T trzydzieści dziewięć musimy złożyć do końca kwietnia kolejnego roku podatkowego. W tej deklaracji wskazujemy, czy korzystamy z owej ulgi mieszkaniowej i w jakim zakresie. Oczywiście do końca kwietnia przyszłego roku możemy nie wykorzystać całej kwoty tej ulgi. Możemy zatem jakby zadeklarować, jaką część ulgi mamy zamiar wykorzystać w ciągu tych trzech lat. Jeżeli tej kwoty nie wykorzystamy, po tych trzech latach będziemy musieli po pierwsze skorygować tą, tą, tą deklarację P I T trzydzieści dziewięć oraz ewentualnie zapłacić podatek dochodowy wraz z odsetkami. Więc pamiętajmy o tym, żeby dobrze zaplanować sobie wydatkowanie tejże kwoty. Oczywiście podatki to tylko jedna z elementów całej transakcji sprzedaży. Do samej transakcji musimy zdobyć szereg dokumentów, między innymi zaświadczenia dotyczące przeznaczenia nieruchomości w planie miejscowym, zaświadczenia dotyczące planu zagospodarowania lasu, czy też na przykład zaświadczenia o tym, czy w danym budynku czy też lokalu są zameldowane inne osoby.
Takie dokumenty oczywiście są uzyskiwane odpłatnie, musimy wnieść za nie najczęściej opłaty skarbowe, więc to jest też wydatek, który nas będzie obciążał. Jeżeli już dojdzie do samej transakcji, w akcie notarialnym powinniśmy wskazać termin wydania nieruchomości. Tutaj, jeżeli zjawimy się na takim wydaniu, pamiętajmy, żeby bardzo szczegółowo opisać stan nieruchomości, ewentualne zgłoszone wady i usterki przez nabywcę. To jest oczywiście istotne z punktu widzenia rękojmi za wady. Pamiętajmy bowiem, że jako sprzedawcy na rynku wtórnym również ponosimy odpowiedzialność z tytułu rękojmi za wady nieruchomości, stąd też warto, żeby ów protokół był bardzo szczegółowy, aby wykluczyć późniejsze potencjalne zgłoszenia nabywcy, który twierdzić będzie, że na przykład pewne wady były wadami ukrytymi. Kwestią istotną, którą warto pamiętać, jest także kwestia umów z dostawcami mediów. Tutaj te umowy oczywiście warto rozwiązać, tak żeby rachunki już po sprzedaży przychodziły na nowego właściciela, który powinien zawrzeć własne umowy z tymi dostawcami mediów. No to samo oczywiście dotyczy dostawców internetu, telewizji kablowej i tak dalej. Warto te wszystkie umowy porozwiązywać, zanim wydamy lokal, ale później nie było problemów z ewentualną cesją, czy też opłacaniem rachunków za nabywcę. To tyle tytułem krótkiego podsumowania, z czym powinniśmy się liczyć, będąc sprzedawcą nieruchomości. No, kwestią, która zazwyczaj jest najbardziej problematyczna, to jest kwestia oczywiście podatku dochodowego. Pozostałe kwestie już najczęściej wywołują mniej problemów, niemniej warto o nich pamiętać. Nadmienię, że to nabywca opłaca podatek od czynności cywilnoprawnych, więc on nie obciąża sprzedawcy, a także nabywca zazwyczaj pokrywa koszt aktu notarialnego, no i rzecz jasna, to on zapłaci opłatę sądową za zmianę treści wpisu w księdze wieczystej. Więc tego typu koszty i obowiązki ciążyć będą na nabywcy nieruchomości. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. Zapraszam oczywiście jeszcze na moją stronę internetową, stronę internetową mojej kancelarii, a także do kontaktu ze mną bezpośrednio przez mojego maila. Polecam także nasz wideoblog Mecenas Dobra Porada. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.